Chciałabym Wam pokazać imiona koni Schleich i yy, pokazać Wam bardzo śmie- cieka ciekawe, co tu jest. Mm, Kanstrup Saga. Yy, fryzyryjska, Raffian, yy, Pintorossa, Tinkerfalla, Lipizzaner Dancer, Szwarcwaldzkiej Przepowiednia, yy, arabskiej Genowefa, Tennessee Walking Horse La Rossa, Slyde czy coś tam. Napiszcie mi w, w komentarzach, jeżeli oczywiście jakieś będzie, jak się to czyta. Lilia, Andaluzyjska, Princess, Hanowerska Bella, Achałteńska Afrodyta. Teraz ogier Pinto Wicher, Slyde Joker, Mustang Black, Fryzyryjski Kaszmir, Lipizzaner White, Tennessee Walking Horse, Pegas, Tinker, Kleisen, Hanover, Be Bellon, Achałteński Mustang, Haflinger Nino, Szwarcwaldzkiej Carlos, Lusitano, Romeo, Kanstrup Zachar, Quarter Horse Go, arabskiej Sekretariat, Comega Macho, nieznana rasa, taki o tamten, co mam dupę taką, ten, tak z tyłu tak właśnie białe kropki i tam to właśnie jest Teksas, a Paco to jest ten. No dobra, Hanower, w wałach, trenujący skoki After, to on. Teraz szybko ziemaki. Tennessee Walking Horse, Piwnooka, Pinto Dalia, Szwarcwaldzki Shadow, Hanowerski Kubuś, Lipizzaner Czarny Książę, Tinker Melodia. Ludzie. Robert i jego brat Kuba, właściciele, Dorota pom- pomaga koniom, pracownica Zuzia, opiekunka, pracownica Madzia, weterynarz poza ośrodkiem, Dorota druga pomocnica, niezatrudniona, Przemek prowadzi auto.
Ola trenuje woltyżerkę, nauczyciel, Julka trenuje reprezentacja, Wiktoria y, te, trenuje skoki, y, też rozumie konie. Da, Darlin i jej siostra Magda. Y, Magda trenuje klasyczna i y, trenuje ona taki wóz z koniem, czyli taki to. I Jagoda trenuje woltyżerkę. Dalej. Inne zwierzaki. Kot Bella, mój kot i pies Ciapek jest bez ciapków. No. Niestety podkowa mi brzydko wyszła. Dziwak. Lovewiktoria. Suba daj. Lovewiktoria. No. No, tu jest siodło. O głowie to. Sorry. Mam jedną rękę. To jest jak trzyma. O, zaprezentuję to. To jest takie, że konia, jak konia chcą złapać, który uciekł, to biorą to. I dobra, dalej. Tu są energetyk dla koni, to jest brzydkie, ale trzymam to. Tak, tu są poskładane derki. Ja myślę, że fajnie to wygląda. Tak są poskładane te derki. Są tam. A ja to już tutaj włożę właśnie. A tutaj jest tak, pasza, y, inna pasza, tam też jest taka sama pasza i ta żółta pasza. Bardzo chciałam wam pokazać to, co tu się chowa. No i się cieszę z tego powodu, że ja już tutaj tak pięknie dobrze posprzątałam.
O, a jak będzie do mnie mówił?
O. O. Um, tak. Tu jest... Oj! Dziewczyna wypadła z wozu. <laughs> I tylko... O! Znalazłam ją.
No. I to tyle. Um, no. I to tak wygląda moja... O. Mówiłam, tu jest taka myjka, wkładam. I kot. Nie jest od razu. I tu są klacze ze zwierzętami, jak już mówiłam. Tu się zmieniło, bo to, co tam to było, czyli to przestawiałam tu. I tu jest większy taki z wodą. A tu konie jedzą takie milutkie. Pod spodem jest takie, że może mi porysować cały mój, więc jest coś pod tym, takie specjalne. No, tak jak mówiłam, tu jest y, psakącik. Um, tak, pokazuję już tutaj. Co tutaj? Tak. Patrzcie. Tu jest, um, nie wiem, jakaś linka. Tu są szlejch. Tu jest do psa. Oj, tu jest szczotka do konia. Tu jest też szlejch, tu jest y, coś, na pewno to wykorzystam, co tutaj jest. Są tu takie rzeczy, ja to wysypę.
Co się dzieje na niebie?
Y, to mi się urwało.
O nie! To statek! Statek kosmiczny!
Wyrzucam to. No i coś z, te, z tego będzie na pewno. No i z tego też coś będzie. No. Um, I tutaj. To jest tutaj. No. Um, to są właśnie tutaj te, te rzeczy. Um, I s-, po prostu przyda się. To idzie do wyrzucenia. No. K-, klacze te wychodzą tak.
Pika, skończyłaś?
Zaraz. No i tyle. To moja cała stajnia.
Powiem, to obiecacie nie wygadać?
I dziękuję wam bardzo za uwagę. Dzięki. Cześć!